Witam, z tej strony Łukasz Kwapiszewski. Witam Was w strefie Praktyka EL-SIGMA. Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj chciałem poruszyć temat LEDów, pasków LEDowych, profili aluminiowych, ale nie takich zwykłych w sensie jak pod szafkami w kuchni, prawda, sufity podwieszane i tam ta półeczka naokoło. Nie o tym chciałem. Profile aluminiowe z paskami w środku, robione pod wymiar, montowane na zewnątrz pomieszczeń, czyli narażonych na warunki atmosferyczne, słońce, deszcz, wilgoć przede wszystkim. I tutaj jest cały szkopuł, żeby zrobić to porządnie, bo wilgoć przy napięciu stałym, przy LEDach, no to niestety jest katastrofa po jakimś tam czasie. I chciałbym się na tym właśnie skupić, jak zabezpieczyć takie paski LEDowe w profilach aluminiowych na zewnątrz i mam na to swój patent. No i teraz czas na mój właśnie patent, który Wam sprzedam. Proszę bardzo. To jest taśma LEDowa przed użyciem lakieru akrylowego. I tu są pola lutownicze, prawda? Na diodach, tu wszędzie jest napięcie na tych lutowanych elementach. I zwróćcie uwagę, że to jest wszystko odkryte. Widzicie, mamy przejście bez najmniejszego problemu. Lekki dotyk i mamy przejście. I w tych miejscach, jeżeli się pojawiłaby wilgoć, następowałaby korozja. Wszystkie połączenia lutowane diod, rezystorów, to wszystko by zostało zeżarte, prawda? Są taśmy LEDowe w silikonie, prawda? Ale zwróćcie uwagę, że producenci i tak zaznaczają, że te w silikonie IP65, one i tak się nie nadają na zewnątrz, dlatego że No niestety ta wilgoć ma prawo tam podejść pod spód, prawda? Pod ten silikon. Poza tym ma ten silikon tendencję do żółknięcia. No niestety. Zwłaszcza jak jest na zewnątrz i światło UV na niego pada. Później te diody go jeszcze tutaj podświetlają, podgrzewają. On się degraduje, robi się żółty, brzydki i tego nie polecam, bo montując taką taśmę LEDową z tym silikonem, prawda, no niestety może to nie być tak trwałe. Są jeszcze taśmy LEDowe w koszulce jak gdyby. One są super, ekstra, prawda? Ale są bardziej problematyczne, bo te miejsca łączenia po obcięciu, no tu jest problem, bo jak odtworzyć tą koszulkę, prawda? A taśmę jednak trzeba łączyć, to jest bardziej problematyczne. A ta wilgoć i tak z powodu kondensacji i tak ma prawo pod tą koszulką również się znaleźć, bo zmiany temperatur między nocą a dniem, włączony LED ciepły, wyłączony zimny, prawda? Różnica temperatur może powodować skropliny wewnątrz tych. Dlatego ważne jest, aby te konkretne miejsca tu przy samej taśmie były pokryte lakierem. No i tyle gadania. Tak, na koniec zobaczcie, że tu mamy przejście bez problemu, nie? Po lutowaniu, po lakierowaniu zobaczycie, że tu przejścia już nie będzie, nawet jak będę dodawał ostrymi końcówkami pomiarowymi. Dobra, słuchajcie, teraz mamy po pierwszej warstwie lakieru, prawda? On nawet nie jest jeszcze dokładnie utwardzony, ale po prostu zobaczycie, że już daje to efekt. Tak, mierzymy przejście. Zobaczcie, na polu lutowniczym wcześniej było bez problemu przejście, teraz tego przejścia brak. Ani tu, ani tu. Tutaj mamy, a na polu lutowniczym mamy cienką warstwę izolacyjną. I o to właśnie chodzi.
Na tym ten filmik się skończy, bo raczej nie będę ze względów prywatności mógł pokazać efektu końcowego u klienta. Chyba że się dogadam z klientem, nie będzie mu to przeszkadzało, to wtedy nagram efekt końcowy, jak są zamontowane te listwy właśnie na takiej betonowej palisadzie wokół podjazdu i klient, wychodząc z domu lub wchodząc na posesję, czujnik ruchu będzie załączał te listwy po zmierzchu, aby oświetlić ładnie polbrukowy podjazd, gdzie są zaparkowane auta. No zobaczymy, może się uda, może nie, ale na tą chwilę koniec. Także zabezpieczanie taśmy LEDowej akrylem to mój patent na to, aby ona na zewnątrz nie ulegała korozji przez wilgoć i przepływający prąd stały między stykami. Trzymajcie się. Pamiętajcie, duża wiedza w całym kraju w centrach elektrycznych grupy EL-SIGMA. Pozdrawiam.